Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam serdecznie i zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na niedzielę Wniebowstąpienia Pańskiego. Tak jak każdą niedzielę zapraszam do dłuższej modlitwy, do rozważania, wspólnego rozważania Słowa Bożego. A skoro ma być to modlitwa, to zaprośmy Ducha Świętego, by nas w tej modlitwie poprowadził. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję Ci, Duchu Święty, za to, że dajesz nam ten czas wspólnej modlitwy. Dziękuję Ci, że pragniesz z nami być, prowadzić nas. Dziękuję Ci, Duchu Święty, że jesteś tym, na którego zawsze możemy liczyć. Kiedy my jesteśmy słabi i grzeszni, Ty nigdy nie zawodzisz, Ty zawsze, zawsze nas wspierasz, zawsze nam towarzyszysz na drogach naszej codzienności. Ty pragniesz umacniać nas w relacji z naszym Ojcem i naszym Panem. Dziękujemy Ci, Duchu Święty, za to, że jesteś i za to, że chcesz nam błogosławić, wspierać nas. Modlimy się, Duchu Święty, abyś wypełniał te luki, które są naszą niedoskonałością. Abyś pomógł nam w tej modlitwie, by był to jak najlepszy czas. Pomóż nam w skupieniu, pomóż nam w zebraniu myśli, pomóż nam serca i umysły skierować ku Słowu Bożemu, abyśmy tym Słowem posilili się, abyśmy z tego Słowa jak najwięcej przyjęli i abyśmy tym Słowem kierowali się w naszej codzienności. Przyjdź, Duchu Święty, ze swoją łaską i bądź z nami. Zapraszamy Cię, Duchu Święty, i prosimy, byś był z nami, byś w nas się modlił, byś nas oświecał i byś nas nawracał. Przyjdź, Duchu Święty, potrzebujemy Ciebie. Przyjdź, Duchu Święty. Przyjdź, Duchu Święty.
Przyjdź, Panie. I Ciebie, Maryjo, Matko Słowa, i nasza Matko, prosimy o pomoc i wstawiennictwo. I byś z nami była, i byś z nami się modliła, i byś nam pomagała poznawać Twojego Syna. Jeszcze bardziej, jeszcze mocniej Go pokochać. Abyś pomogła nam jeszcze bardziej z Nim się zaprzyjaźnić i z Nim iść przez naszą codzienność. Niech tak się dzieje. Amen. Moi drodzy, Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Świętego Marka, 16 rozdział, wersety od 15 do 20. Jezus, ukazawszy się 11, powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Te zaś znaki towarzyszyć będą tym, którzy uwierzą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk i jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą, a ci odzyskają zdrowie. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły. Moi drodzy, nie dziwi fakt, że w uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego rozważamy fragment, który nam przypomina o tej rzeczywistości. Spróbujmy zebrać dziś nasze myśli i rozważyć prawdę Jezusa, który powrócił do Ojca. Jezus wstąpił do nieba. Ale jak czytamy również w Słowie Bożym, chociażby w pierwszym czytaniu z uroczystości Wniebowstąpienia Pańskiego, On powróci. Ale On też jest obecny pośród nas. Bardzo konkretnie i bardzo realnie. Jak wygląda nasza wiara w tę prawdę, że Jezus siedzi po prawicy Ojca, a jednocześnie jest z nami? Jak to rozumiemy? Jak dostrzegamy tę obecność? Pomyślmy.
Czy mamy jakieś problemy z wiarą w prawdziwą i realną obecność Jezusa pośród nas? Czy może zdarza się tak, że Jezus jest dla nas kimś dalekim, kimś wysoko na niebie, kogo nie doświadczamy? A w jakich momentach doświadczamy Jezusa? Gdzie najłatwiej nam jest Go spotkać? Pomyślmy. Panie, pragnę pomodlić się teraz za tych spośród nas, którzy mają problem z doświadczaniem Ciebie, dla których często jesteś Bogiem dalekim. Dziś przynoszę, Panie, nad tej modlitwie te osoby, które mają problem z doświadczaniem Twojej obecności. I modlę się, Panie, o to, byś objawił im siebie, byś pokazał im swoją twarz, byś pomógł im zrozumieć, byś pomógł im dostrzegać Ciebie w Eucharystii, w Słowie, we wspólnocie Kościoła, w bliźnich.
Jezu, objaw im swoją twarz. Daj im usłyszeć swój głos. Daj im doświadczyć Twojej miłości, Twojej obecności w ich codziennym życiu. Panie, objawiaj im siebie. Umocnij także wiarę w nas. Umocnij pewność, że jesteś. Pomóż nam widzieć Ciebie każdego dnia, nie tylko w tych sytuacjach dobrych i radosnych, ale też i w tych sytuacjach trudnych, kiedy czegoś nie rozumiemy, kiedy coś nas boli, kiedy doświadcza nas cierpienie, kiedy doświadczają nas trudności. Objawiaj nam siebie, Panie, byśmy w tym wszystkim widzieli Ciebie. Chcemy tego, Panie. I o to z pokorą Cię prosimy. Niech tak się dzieje. Moi drodzy, wprawdzie nie ma tego w tym fragmencie Ewangelii, który przed chwilą przeczytałem, natomiast znajduje się to w pierwszym czytaniu z niedzieli Wniebowstąpienia. Kiedy Jezus wstąpił do nieba, uczniom zostało objawione, że On powróci. Tak jak widzą Go wstępującego do nieba, tak będą widzieli Go zstępującego do nieba. Co pojawia się w naszych myślach i w naszych sercach, kiedy słyszymy o tym, że Pan powróci? A jak wiemy z innych fragmentów Ewangelii, nie znamy dnia ani godziny. Czy ta wiadomość sprawia w nas radość, czy jednak niepewność i lęk? Pomyślmy o tym. Jeśli jest w nas radość, to znaczy, że naprawdę kochamy i naprawdę wierzymy. Jeżeli pojawia się lęk, to widocznie mamy jakieś problemy w relacji z Panem. Prośmy Ducha Świętego, by pomógł nam zrozumieć, w czym tkwi problem. Dlaczego wiadomość o powtórnym przyjściu Chrystusa powoduje w nas lęk? Skąd on się bierze?
Jeśli ten lęk spowodowany jest naszą świadomością grzechu, to prośmy Pana, żeby ten lęk zamienił w prawdziwą bojaźń Bożą, a więc w cnotę, która pomoże nam unikać zła i grzechu, a która pomoże nam trwać również przy Chrystusie. Bo to, czego powinniśmy się bać, to utrata łaski Bożej i zerwanie relacji z Panem. Jeśli jest jakaś inna przyczyna, która powoduje lęk w tobie, oddaj to teraz Panu, porozmawiaj z Nim o tym. Panie, ja dziękuję Ci za obietnicę, że powrócisz. Dziękuję Ci, Panie, za to, że ta wiadomość coraz częściej powoduje w nas radość i oczekiwanie. Zabierz z naszych serc jakiekolwiek wątpliwości, jakiekolwiek pokusy, które miałyby nas pozbawić tej radości ze spotkania z Tobą. Przemieniaj nasze serce, nasze myślenie, całe nasze życie, abyśmy tęsknili za Tobą, Panie, a nie lękali się spotkania z Tobą. Bo przecież Ty jesteś Bogiem miłosiernym, Bogiem, który pragnie naszego szczęścia i który pragnie również nas zabrać do nieba. Bo Ty, Jezu Chryste, wyniosłeś na prawicę Boga naszą ludzką naturę i pragniesz nas wszystkich zabrać do nieba. Za to Ci dziękuję i proszę, byśmy uwierzyli w tę prawdę, byśmy za tym zawsze szli, byśmy nie bali się tej prawdy. Dziękuję Ci, Panie. Moi drodzy, dzisiejszy fragment Ewangelii ukazuje nam chwilę przed wniebowstąpieniem Pana Jezusa. Zanim Jezus został wzięty do nieba, przekazał uczniom bardzo ważne przesłanie. Nakazał im iść na cały świat i głosić Ewangelię. Po to, aby ludzie uwierzyli. Po to, aby dzięki wierze zostali zbawieni.
Komu Jezus powierzył tę misję? Nie tylko 11, z którymi spotkał się, ale powierzył tę misję całemu Kościołowi. To cały Kościół ma być rzeczywistością ewangelizującą, rzeczywistością misyjną, a do Kościoła należy i ja, i ty. Należymy my wszyscy. I dlatego też, moi drodzy, mając świadomość tego, że jest wielu ludzi, którzy dziś nie wierzą, tym bardziej prośmy dziś Pana o tę łaskę, abyśmy zrozumieli, że jesteśmy zaproszeni do współpracy z Bogiem w dziele głoszenia Ewangelii. Pomyśl teraz o sobie, jako o ewangelizatorze, jako o tym, który będzie mówił innym o Jezusie, ma mówić innym o Jezusie. Pomyśl. Panie Jezu, przepraszamy Cię za to, że nie zawsze rozumiemy ten Twój nakaz, że widzimy ten nakaz jako skierowany do innych, ale nie do nas. Panie, pomóż nam zrozumieć, że każdy z nas jest zaproszony przez Ciebie do współpracy, że każdy z nas jest odpowiedzialny za to, by Słowo biegło dalej, by dobra nowina biegła dalej. Proszę Cię, Panie, daj nam to zrozumieć i pomóż nam otworzyć serca na innych ludzi, którzy potrzebują Ciebie, którzy potrzebują Twojej miłości. Pomóż nam to zrozumieć, że jeśli nie my, to Ewangelia może nie być głoszona tym ludziom, do których nas Ty właśnie posyłasz. Nie pozwól nam, Panie, zaniedbać tego. Nie pozwól nam.
Chcemy iść i głosić, tak jak Ty tego chcesz. Niech tak się stanie. Moi drodzy, w dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi o tym, że ludzie wierzący będą tymi, którym towarzyszyć będą konkretne znaki. W Jego imię będą wyrzucać złe duchy, będą mówić nowymi językami, węże brać będą do rąk. Jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić, będą uzdrawiali ludzi. Moi drodzy, nie wiem, jakie jest wasze doświadczenie Kościoła, ale ja podobne rzeczy widzę w Kościele. Chyba chciałbym, żeby było ich więcej, bo dzięki temu świat bardziej by chyba uwierzył w Pana Jezusa. Natomiast, no właśnie, dlaczego Kościół jest dzisiaj taki, a nie inny? W czym leży problem? Dlaczego my, jako ludzie wierzący, nie czynimy tak powszechnie tych znaków? Dlaczego w głoszeniu Ewangelii nie ma tylu znaków, o których słyszymy w Słowie Bożym? Nie mówię, że w ogóle ich nie ma, bo one są. Ale jestem przekonany, że gdyby świat widział więcej takich znaków, chyba prędzej by uwierzył. Dlaczego tak jest?
Moi drodzy, nie jesteśmy w stanie zmienić całej rzeczywistości nas otaczającej. Ale bardzo wiele rzeczy zależy też od nas. Bo kiedy uświadomimy sobie, że to my jesteśmy Kościołem, że to my jesteśmy konkretnymi członkami Kościoła, jestem pewien, że to będzie dla wielu z nas taką konkretną mobilizacją do tego, by iść, by jeszcze bardziej się starać, by Kościół rzeczywiście był żywy i piękny. Ale czasami jest tak, że po prostu zwycięża w nas lenistwo, zniechęcenie, może jakieś inne pokusy. Pomyśl dziś o tym, co jest Twoim hamulcem w byciu żywym członkiem Kościoła. Pomyślmy, co w życiu każdego z nas jest tym hamulcem, który nas w jakiś sposób zamyka, nie pozwala nam żyć pełnią życia chrześcijańskiego, a przez to jest też hamulcem dla całego Kościoła. Panie, wiem, że nie wszystko od nas zależy, ale pomóż nam, Panie, zmieniać to, na co mamy wpływ. Pomóż nam, Panie, uwierzyć, że jesteśmy ważni w Kościele, że jesteśmy potrzebni w Kościele i że nasze życie może i powinno być budowaniem Twojego Królestwa tu na ziemi. Pomóż nam to dzisiaj zrozumieć i tak postępować, by Królestwo Boże dzięki nam, przy pomocy łaski Twojej rozwijało się tu na ziemi jeszcze bardziej.
Pokazuj nam te miejsca, w które nas zapraszasz. Pomóż nam zrozumieć, co jest Twoją wolą w naszym życiu. Pokaż nam zadanie, do którego nas powołujesz i wspieraj, byśmy się nie zniechęcili. Byśmy, Panie, współpracując z łaską Twoją, przygotowywali ten świat na Twoje powtórne przyjście. By nie zło zwyciężało dobro na tym świecie, ale dobro pokonało zło tego świata. Wiem, Panie, że z Twoją pomocą i z Twoją łaską wszystko jest możliwe. I dziś o to, Panie, Cię proszę. Niech Twoje królestwo objawia się jeszcze bardziej. Niech Twoje królestwo dzieje się jeszcze bardziej tu i teraz pośród nas. Tak jak modlimy się codziennie, przyjdź królestwo Twoje. Spraw, byśmy robili wszystko, co w naszej mocy, by to królestwo tutaj budować. Dziękuję Ci, Panie, za to zaproszenie, które kierujesz do każdego i każdej z nas. Pomóż nam usłyszeć je. Pomóż nam o nim nie zapominać i spraw, byśmy z łaską Twoją dobrze wypełnili zadanie na Twoją większą chwałę i dla zbawienia naszych braci i sióstr. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Święty Józefie, módl się za nami. Bóg zapłać, moi drodzy, za wspólnie spędzony czas i wspólną modlitwę. Błogosławię każdemu i każdej z nas, aby Słowo Boże rzeczywiście owocowało. Pan z wami, niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.